Do zakupu i do użytkowania. Gwarancja zadowolenia. Jak jeszcze nie, nie oglądaliście filmu, zapraszam na nasz kanał YouTube'owy, gdzie zobaczycie film, jak pracowaliśmy z, z kolegami tym sprzętem oraz no komentarz mój, Przemka i Michała. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy do Tarnowa lub do naszych oddziałów lub filii i tam możecie się umówić na sprawdzenie na żywo tego zestawu. Jeden i drugi zestaw przeznaczony jest do dość szerokiej grupy u-, u-, użytkowników. Mniejszy ze względu na gabaryty jest głównie z elementem, gdzie sprzedajemy do spółdzielni mieszkaniowych, do firm, które zajmują się utrzymaniem, y, dróg i, i, i chodników ze względu na szerokość. On ma niecałe metr sześćdziesiąt na szerokości, czyli doskonale się sprawdzi w krętych drogach. Promień zawracania tylko sprzyja do pracy w trudno ma-, wmanewrowalnych miejscach, jak skwery, chodniki, drogi osiedlowe.